Dzień dobry, nazywam się Edyta. Chciałabym zaprezentować lornetki Delta Optical Entry. Lornetki Delta Optical Entry służą do obserwacji turystycznych i przyrodniczych. Seria ta składa się z trzech modeli: osiem na czterdzieści, siedem na pięćdziesiąt oraz dziesięć na pięćdziesiąt. Dzięki wodoodporności tych lornetek deszcz nie stanowi problemu podczas obserwacji, natomiast ogumowany i ergonomiczny korpus zapewnia pewny uchwyt. W wyposażeniu znajduje się lornetka, zakrywki na okulary, zakrywki na obiektywy, pasek do lornetki oraz pokrowiec.